Teraz jedziemy kupić rower. Jadę sam z Kasi, nie, z Nadią
Cześć.
<laughs> i z Anią.
Cześć.
No, y, czemu takie smutne jesteście? Bo wydamy dużo pieniędzy.
Au. Mysiusia.
Dojechaliśmy do miejsca. W sumie to jest około dwieście metrów od mojego biura, więc tutaj znamy te okolice, to jest z naszej miejscowości. Idziemy wybrać rower. To jest pan, który przywozi rowery z Holandii, używane, ale Kasia tutaj kupiła swój rower. Jest wspaniały, naprawdę, więc idę wy- wybrać teraz jakiś holenderski rower, tylko że męski. No to właśnie jadę na takiej gazeli fajnej. Taki rowerek. Uhu. No wiecie co, fajnie się jeździ na tych holenderskich rowerach. Ten kosztuje około tysiąc siedemset, ale jest też taki inny za siedemset złotych, więc chyba tamtego wezmę, bo nie ma różnicy większej między tysiąc siedemset a siedemset złotych, więc jeszcze się zastanawiam. Więc ostatecznie za, za chwilę podejmę decyzję. I wybrałem rower za siedemset złotych. Wziąłem ten starszy model.
Tata i, i, tata, ja dam pani pieniążki.
Praktycznie się, tak? Dobra, bo jedziemy z Nadią galaretki kupić do sklepu. Ale wybrałem rower za siedemset złotych. Praktycznie niczym się te holenderskie rowery nie różnią. Te najnowsze od tych trochę starszych, kilkuletnich. Jeździ się bardzo podobnie, nawet ten starszy ma lepsze przerzutki, bo ma dwadzieścia cztery przerzutki, a ten nowszy ma już tutaj w rączce przerzutki takie obracane i tam jest tylko osiem. A mi zależało na takiej mocnej, silnej przerzutce jeden jeden, gdzie bardzo lekko się pedałuje, żebym mógł uciągnąć tą przyczepkę dla dzieci jadąc pod górkę. Więc bardzo się cieszę z tego roweru, jest lepszy dla mnie i jeszcze tańszy, bo kosztuje siedemset złotych, a nie tysiąc siedemset. Więc mamy zaoszczędzone pieniądze na galaretki i jedziemy. Pomachaj, Nadia, jedziemy po galaretki.
Jest, tata, jeszcze nie byłam w biurze.
A w biurze to później pojedziemy. No, a tymczasem jedziemy na słodycze. No i zapomniałem o najważniejszym powiedzieć. Rower już jest kupiony i zapłacony. Urwałem dwadzieścia złotych, więc kosztował sześćset osiemdziesiąt. A przywie-, przywiezie mi go pan busem, bo oni tutaj mają busa. Ja nie mam miejsca, nie mogę złożyć kanapek, bo akurat Ania siedzi, więc go nie mogę zabrać. Ale za godzinkę gdzieś będzie u mnie na, w domu. Przywiozą mi go, dostarczą i dowiozą dwadzieścia złotych, które urwałem, bo ja dałem siedem stów, a dwadzieścia złotych pan mi przywiezie reszty.
A to jest biuro.
A tu jest biuro, tu właśnie pracuję i jedziemy.
I to właśnie jest mój nowy rower. To jest rower holenderski firmy Gazelle. Jak kupisz rower firmy Gazelle, to możesz być pewien, że on jest... O, jakie tu krzyki są. Kto tak krzyczy? Szymek wstał, bo dzisiaj jest już drugi dzień. Wczoraj już nie zdążyłem wam pokazać tego roweru. Ojej, dobra, muszę chyba przerwać i zająć się dziećmi. Dobrze, wracam do prezentacji tego rowera. To jest rower firmy Gazelle, więc ja wolę na przykład kupić używany rower firmy Gazelle niż nowy z jakiejś innej firmy. Co jest ważne w tym rowerze? Najważniejsze jest dla mnie to, że mi się już znudziły rowery gula-, góralskie, w których muszę się garbić. W tym rowerze nie ma problemu z tym, żeby siedzieć z wyprostowanym kręgosłupem. Co jest ważne dla mnie również szerokie siedzenie. Lubię, <laughs> jak mnie tyłek nie boli po dłuższych podróżach. To krzesło akurat ma takie fajne tutaj odblaski. Wiecie, co mi się podoba jeszcze w tych rowerach holenderskich? To, że tu ma taką blokadkę. Czekajcie, bo nagrywam teraz na gimbalu. Tu jest taka blokada i nie umiem się z nim połapać. To jest taka blokada na koło przed złodziejami. Na klucz, także nikt ci nie wsiądzie na rower i nie odjedzie. I teraz pokażę ci, jak to obsługiwać. Z tą blokadą to chodzi o to, żeby przekręcić tutaj troszeczkę... Aha, ja akurat miałem zamknięte. Przekręcić troszeczkę kluczyk w lewo i z drugiej strony e, tą, tą blokadę tutaj na dół dać. Zaraz wam pokażę, pokażę, o co chodzi, tylko odblokuję. O teraz. I teraz jak mam kluczyk przekręcony i troszeczkę na dół, spuszczam na dół i tam sobie pstryka ładnie. I dzięki temu e, między szprychy wsadzany jest taki pręt metalowy i teraz nikt nie wsiądzie na rower i nie odjedzie. To jest bardzo dobre rozwiązanie. A żeby ten pręt zlikwidować, to wystarczy przekręcić w tą stronę i już jest odblokowane. Oczywiście kluczyki można wyciągnąć, żeby mieć je przy sobie. I na tym to wszystko polega. Fajne zabezpieczenie, jeżeli chcemy zostawić rower w miejscu, gdzie nie ma żadnej rury ani, ani barierki. Kolejna fajna rzecz to regulacja kierownicy. Żeby w ogóle zrobić sobie regulację, jest tutaj taka klamka, którą po prostu podnosimy do góry i już można kierownicę opuścić, podnieść, wyregulować jak, jak sobie chcemy, dokładnie jednym ruchem ręki. Kiedy już mamy ustalone, zamykamy tą klamkę na dół w ten sposób I już jest kierownica wyregulowana, świetne rozwiązanie. A jeżeli chcemy góra-dół, no to oczywiście tutaj jest e, miejsce na imbus. No i już góra-dół to już trzeba po prostu tutaj sobie wyregulować kluczem, ale to jest świetne, bo można przybliżyć kierownicę i oddalić w jednym, w jednym momencie i w jednej chwili.
Tata.
Co tu jeszcze takiego, takiego fajnego? To podoba mi się to, że jest do każdej gazeli, oni mają taką, taki fajny sposób na montaż pompki, więc pompka jest dołączana, po prostu ma takie uchwyty i każdy rower Gazelle ma pompkę, więc jeżeli gdzieś ci się spuści powietrze albo troszeczkę będziesz musiał dopompować, to w każdej chwili pompkę masz przy sobie. Lampki, z tyłu jest lampka włączana na baterię, to jest lampka ledowa, świeci, <clears throat> a z przodu lampka jest włączana na dynamo, więc tutaj nie trzeba mieć baterii. Fajne, że jak będziemy jeździć o zmierzchu, to zawsze można sobie coś tam przyświecić. Nogą można szybko włączyć, po prostu tutaj nogą się nadepuje szybko podczas jazdy i już dynamo dotyka koła. No oczywiście, żeby to z powrotem dać, to trzeba już ręką pstryknąć. I tak. Podobają mi się też te zaczepy na koło.
Ja wyłączę, a ty to
Zaczepy, te uchwyty, które umożliwiają odkręcenie. Tutaj za chwilę będę montował taką część do przyczepki rowerowej.
No, teraz odblokuj.
Widzę, że rower jest oczywiście używany, ma tam kilka lat, ale opony są wymienione na nowe, także z przodu i z tyłu mam nową oponę. Cieszy mnie to bardzo.
Teraz znajdź panel internetu.
Hamul-, nie hamulce, tylko przerzutki. Tutaj są przerzutki dwadzieścia cztery, czyli z przodu mamy trzy zębatki, z tyłu mamy osiem zębatek. Więc tutaj jest więcej niż w rowerach gór-, góralskich, bo górale zazwyczaj mają dwadzieścia jeden przerzutek, tu jest dwadzieścia siedem. Bardzo mi się to podoba, że jest przerzutka jeden jeden, która jest bardzo delikatna, bardzo delikatnie się kręci i pod górkę nie będzie problemu, żeby wjechać. No i tak to wygląda. Jeżeli chodzi o ramę, no to jedyne co widzę, to tutaj takie zadrapanie trochę, ale ogólnie to ma takie właśnie kształty, takie to logo jest właśnie takie zadrapane trochę, więc nie ma jakiegoś takiego większego problemu z tym. Oczywiście tu na, na bidon fajny uchwyt, będę mógł sobie tutaj butelkę trzymać. No i myślę, że to wszystko w tym rowerze. Podpinam teraz przyczepkę rowerową dla dzieci.